Witam wszystkich na moim kanale, a to jest kanał Jac siedem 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 i widzowie, dzisiaj mamy rywalizację zdrapek, czyli duży i mały, zwał jak zwał, czyli w skrócie wyjaśnię, o co będziemy dzisiaj tutaj rywalizować. I mamy tak, jedną zdrapkę za trzydzieści złotych. Są to brylanty i ona będzie właśnie walczyć przeciwko małym zdrapkom o małych nominałach za pięć złotych, czyli jest ich aż osiem. I widzowie, zobaczymy, jak to na końcu wyjdzie. Czyli mamy jedna zdrapka przeciwko ośmiu, trzydzieści złotych przeciwko czterdziestu złotych. Zobaczymy. Dobra widzowie, z tego miejsca zapraszam na film i bierzemy się do roboty. Zobaczmy, jak to będzie. Ok kochani, ja już ustawiłem wszystko i jeszcze w skrócie wyjaśnię zasady tej rywalizacji. Czyli każda zdrapka za pięć złotych będzie rywalizować z czterema polami zdrapki za trzydzieści złotych i zobaczymy, jak to będzie. Czyli na starcie widzimy elektryzujący cash, czyli ta zdrapka się zmierzy z czterema polami. Widzowie, zapraszam na film, jedziemy. Dzisiaj łopatka, mam nadzieję, że będzie konkretny sędzia <laughs> i rozstrzygnie ten spór. Kto wygra? Zapraszam na rywalizację. Duży czy mały? I proszę bardzo, cash wystartował z bonusa. Niestety bonus mu nie wszedł. Jaki cash tutaj ma? Takie oto szczęśliwe liczby. I ósemka mu się pokazała, ale widzowie, zobaczcie, co robi. Brylanty niestety również nie dało nic. I pokazuje cash swoje tutaj konkretne liczby, dwadzieścia trzy. Dobra. I proszę bardzo, tak to brylanty sobie wyobrażają. Również zmyłka. Ale cash jest teraz w akcji i szesnaście się pokazało. Jak i dziewięć, cztery czternaście i dziewiętnaście, czyli niestety cash nic nie pokazał swoją klasą, ale za to brylanty, zobaczcie widzowie, jest szansa na złoto i uwaga, nie, też zmyłka, za to mamy na dole, nie, czyli w tym momencie jest jeden do jednego, zdrapeczka odpada. Widzowie, nie uwierzycie, następny rywal brylantów jest to Retro Kasa. Zobaczcie, to jest numer dwadzieścia osiem i ona tutaj właśnie tak sobie tutaj zajęła miejsce. Dobra, i zaczynamy Retro Kasa. Uderzenie z cytryny, z serca, garnek, ananas. Dobra, zobaczmy, co brylanty chcą pokazać. Mamy garnek i taki bransoletka, niestety, korona, niestety i zaglądamy, co mają tutaj brylanty tu i również, czyli retrokasa nie udało się, ale za to jeszcze jest ostatnie słowo do brylantów i safe, i kapelusz, i niestety również nie. Czyli w dalszej części mamy po zero, ale za to jest nowy rywal tutaj brylantów i jest to zielona kasa. Widzowie, zaglądamy, co właśnie ma do pokazania zielona kasa i to są wygrywające liczby, jak i dwanaście się pokazało, trzydzieści dwa, jeden, trzydzieści sześć i siedemnaście. Dobra, to teraz do głosu dochodzi brylanty i mamy niestety pod dziesiątką również różne symbole, a co na to zielona kasa? Jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery, osiemnaście, do tego trzydzieści, było blisko dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i dwa również było blisko, a brylanty, proszę bardzo, bransoletka, dzwonek i gra dwunasta, lustro i również gra nierozstrzygnięta. Dobra, czyli mamy w ten oto sposób następnego rywala i jest to już czwarta tutaj zdrapeczka, różowy diament, widzowie. Dobra, no to zaglądamy. I jest dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, jak i dwadzieścia dziewięć to są szczęśliwe liczby tej oto zdrapeczki. dwadzieścia osiem się pokazało dwa, czyli było blisko sześć, również blisko trzydzieści trzy, jak i trzydzieści jeden blisko, a co na to brylanty? Mamy dzwonek i torbę, niestety. Dobra, widzowie, tak to jest. Ale jeszcze ta rywalizacja nie jest dokończona. Zobaczcie, jeszcze tutaj różowy diament ma coś do powiedzenia i wyskakuje z dwudziestu sześciu. Straszy, siedemnastki nie ma, dziewiętnastki również nie ma, szesnastki nie ma i ostatnie dwadzieścia jeden. Czyli widzimy, że nic się nie udało tutaj diamentowi, ale za to brylanty pokazują następną swoją siłę i prawie, prawie <laughs> widzowie, tak to jest, czyli w tym pojedynku również zero do zera. Nie uwierzycie, następny rywal na starcie i mamy morze kasy za pięć złotych do brylantów za trzydzieści złotych. Widzowie, zobaczcie, jak oni gotowi są do tutaj ataku, walki. Dobra, no to jedziemy, czyli dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Tak, tu morze kasy wyskakuje. I jest trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, blisko siedemnaście, jedenaście nie ma, dziewięć nie ma. A co na to? Brylanty, patrzymy. Trofeum, trofeum i moneta. Powiem wam, że zmyłka konkretna. siedemnaście mamy perłę, koronę. <laughs> Blisko, blisko widzowie. Zajrzyjmy za to, co morze kasy tutaj może jeszcze pokazać. trzydzieści dwa i w tym samym jest to wygrana pięć złotych i morze kasy przejęło tutaj inicjatywę i w tym momencie małe wygrywają jeden do zera. Ale jeszcze ostatnie słowo ma brylant i niestety pocił się, pocił i nic z tego nie było. A teraz już spokojnie, morze kasy jest następna, czyli następne jest i jeszcze jedno, czyli jak widzicie widzowie, mamy trzy tutaj po pięć złotych, czyli w tym momencie jest tak, piętnaście złotych może być. Mimo wszystko, że są trzy, to i tak jest jeden do zera dla małych, czyli ta zdrapeczka na lewą stronę ląduje. Widzowie. A do rywalizacji zapraszamy następną zdrapkę i jest to Askier.
Czyli zawodnicy są gotowi. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Zaczynamy rywalizację i tu musi być trzy identyczne. Sowa wyskoczyła. Tak to wyskoczyło pod czwórką. Niestety zmyłki. A co na to? Brylanty. Uwaga, brylanty mają taki klucz. Niestety. Pierścień. Niestety. Dobra. Zajrzyjmy, co ma Askier. Mhm. Safe. I na dole winogrono i cytryna, ale jeszcze ostatnie słowo ma brylanty i torba. Niestety, jak i również różne, czyli w tym pojedynku jest nierozstrzygnięte, ale w ogólnym jest jeden do zera dla, dla małych zdrapek. I widzimy następną tutaj zdrapkę, która chce się podjąć rywalizacji, a to są wygrywające liczby. I tak to wygląda, widzowie. Pierwszą liczbą jest trzydzieści pięć, siedem, dwadzieścia dwa, jedenaście. Jaki symbol? Zajrzyjmy za to, co brylanty na to. I one na to jak na lato, czyli szminka, nic ciekawego. Dobra. I proszę bardzo, ekstra pensja wyskakuje z jedynki, z trzydziestu czterech dwanaście, czyli obrócone dwadzieścia jeden, piętnaście i dwadzieścia siedem. W tym momencie niestety nie udało się, ale za to brylanty i, i było blisko, ale to jeszcze nie wszystko. Mają jeszcze jedną szansę i również nic, czyli w tym momencie jest dla tej zdrapki zero i dla tych zero, ale widzowie, mamy teraz finish, czyli duży lotek się zmierzy z brylantami i rozstrzygnie się ten spór. Widzowie, jesteście gotowi na show? Zapraszam, jedziemy! I proszę bardzo, to są wygrywające liczby. Jak i pierwszą liczbą jest szesnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści pięć, niestety jedenaście się pokazało, trzynaście, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i również chyba jedna liczba była. Dobra, to co na to brylanty, a brylanty na to okulary, świnka i świnka. Dobra.
Czyli nic specjalnego. Zaglądamy do następnej gry. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści cztery, dwie liczby, trzydzieści dziewięć i niestety było blisko, dwie liczby. Widzowie, i zdrapki idą łeb w łeb, zobaczcie, jedna linia za jedną linią i również było bliziutko. Ach, jaka szkoda. Mam nadzieję, że jeszcze brylanty na koniec pokażą tutaj ostatnią, ostatnie tutaj przyłożenie. Zobaczymy, jak to będzie, ale w tej chwili duży lotek wyskakuje z takich oto liczb. dziewięć, dwadzieścia sześć jest, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden i również się nie powiem tego słowa, co zrobiło, widzowie. Zaglądamy do brylantów i mamy zegarek, kolczyk i zdrapka spuchła. Dobra, i duży lotek, proszę bardzo, sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery i niestety zdrapeczka również spuchła. Ok, i proszę bardzo, brylanty. Czy one coś tu pokażą? Mm, było blisko. Było blisko i zawodnicy docierają na metę. Mamy cztery, dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i ostatnie jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery. Czyli a dziesięć nie i cztery też nie. Czyli jest pięć złotych. Czyli w tym momencie duży lotek wychodzi na prowadzenie, czyli o włos przed metą wyprzedza brylanty, ale jeszcze brylanty mogą, zobaczcie, wziąć odwet za to i uwaga, ostatnie pociągnięcie, czyli w tym momencie brylanty się potykają i centralnie centymetr przed metą zaliczają glebę i w tym momencie duży lotek wygrywa. Widzowie, niestety to musi odpaść, zostają tylko zwycięzcy i proszę bardzo, w rywalizacji oficjalnie ogłaszam zwycięzcę mały, czyli małe zdrapki po pięć złotych pokonały dwa do zera dużą zdrapkę, a w rezultacie to jest dwadzieścia złotych. I to był sędzia Łopatka. Pozdrawiam wszystkich. Ja, głos Jac siedem siedem siedem. Hej!